Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kacper Power i chciałbym się was zapytać, z czego mogę nagrać film, na przykład jakiś Minecraft, Fortnite, Roblox, jakie są jeszcze gry, nie wiem. <laughs> Mm, jakie mam jeszcze gry? Fortnite, Stumble Guys, On Armed Cook, Fall Guys, Garten of Banban, Duck Simulator, Minecraft, Telelocatora, Lunar Feather, Launcher Minecraft Application. O, jak wiecie, jak zrobić Infinity Block Dasha, to dajcie mi link w komentarzach, bo widziałem tam na YouTube, że Infinity Block Dash jest dobrym contentem, żeby mieć dużo wyświetleń i mi się to przyda. Więc jak można zrobić, dajcie mi link w komentarzach, albo na przykład jakiegoś tutorialu, który działa do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo większość nie działa i to na komputer Miki Pascals. Więc papa. Pa. Jak to się mówi? A tu.